Witajcie. Jesteśmy na wyspie Majorka, a dokładnie w tej chwili w miejscowości Valldemossa i będziemy zwiedzać to piękne miasteczko. Przy okazji odwiedzimy również tutejszy urząd pocztowy, który jest czynny tylko przez godzinę w ciągu dnia, bardzo krótko. Może uda się kupić jakieś znaczki, zobaczymy. Do zobaczenia. Po krótkiej rozmowie z tą miłą panią okazało się, że niestety nie ma żadnych znaczków, wszystkie sprzedała, ale zaprasza do innych placówek. No to idziemy dalej. Dziękujemy bardzo za informację i pa pa! Jak słyszeliście, niestety pani nie ma żadnych znaczków, wszystkie wyprzedała. To jest mały urząd pocztowy, który niestety nie ma za dużo tych znaczków. Spróbujemy pójść do innego, może tam będzie coś więcej, to wtedy Wam pokażę. A oto właśnie jedna ze skrzynek pocztowych. Jest ich bardzo dużo i bardzo dużo można ich spotkać w mieście. Zapraszam do kolejnego urzędu pocztowego.
No i jesteśmy przy kolejnej poczcie, tym razem w Soller. Widzieliście, jak jechaliśmy. Zobaczymy, czy ta poczta będzie otwarta, czy zamknięta. Idziemy zobaczyć. No i jesteśmy przy drzwiach i niestety całujemy klamkę, bo pocztę zamknęli 4 minuty temu. Tak, dokładnie 5 minut temu. I już dzisiaj nie będzie otwarta, więc niestety nie wejdziemy do środka. No przykro się stało, ale no nie wiedziałem, do której jest czynna, tak wyszło. Może kolejny urząd, jaki spotkam na swojej wycieczce, będzie otwarty. Do zobaczenia. Witajcie. Jesteśmy koło kolejnego urzędu pocztowego, trochę tutaj wiercą, przepraszam za to. Jesteśmy w miejscowości Palmanova i ten urząd pocztowy na szczęście jest otwarty. Otwarty od 8:30 do 14:30. Zobaczymy, co się uda kupić. Mam nadzieję, że będą mieli jakieś fajne gadżety, może jakieś fajne znaczki. No, zobaczcie, co się udało załatwić. Te skarpety 8 euro.
No, zobacz to.
Fajne.
Fajne też z pocztą, tak.
Może wezmę.
8 euro. Mhm.
A.
A tu są kobiece.
Damskie.
No, damskie to nie.
Hello? Do you have postcards? Postcards? No.
Nie.
Maybe you have...
I suppose in a library, papelería.
Ah, galeria, okay. Maybe you have nice postage stamps, because I'm a philatelist. Maybe you have something nice.
Chcesz to?
Tak, i skarpety też.
Espera, aquí hay dos. Ahí estos dos.
Okay.
Solo hay esto.
Okay, thank you. O, te ze słoniem są fajne.
Super, tak. Mhm.
Ya está, no hay más.
Okay. Two.
Dos.
Two. Mhm. With this. Mhm.
Nie.
Okay, this is for postcards. Okay, thank you. And here are.
Mira, total 15 euros.
Okay. Tym razem się udało. Kupiłem fajne gadżety, jak widzieliście, dwa znaczki. No, tym razem sukces. Na razie. No i zapraszam Was na podsumowanie moich zakupów. Kupiłem trochę gadżetów i troszkę znaczków. Zaraz zobaczycie co. Najpierw zobaczmy, co jest w tym pudełku. Już pewnie widzieliście na filmie, ale teraz tak dokładnie Wam pokażę. Jest to taka buteleczka w kształcie skrzynki na listy hiszpańskiej. Widzicie, tutaj jest ich wrzut na listy, tutaj jest ich logo. Buteleczka jest szklana. A, nie dam rady jedną ręką, moment. O. Tutaj ma uszczelnienie. No jest po prostu szklana butelka. Można picie, można trochę jedzenia włożyć, jeśli ktoś ma typu kaszy na przykład. To można zdjąć, więc w razie czego można założyć na coś innego. To jest fajne. To jest jedna rzecz. Druga rzecz to, jak widzicie, skarpety. Kupiłem sobie takie skarpety. Na jednej są takie motorki, na drugiej są koperty, a na trzeciej to są właśnie takie skrzynki na listy, jak widzicie. A co jeśli chodzi o ceny, to te skarpety kosztowały 8 euro, ta butelka kosztowała 3 euro. No i jeszcze znaczki wziąłem. Zaraz spróbujemy, zobaczymy, tu wiatr trochę wieje. Czy mi nie odfruną? Nie, nie odfruną, bo są włożone. Dobra. No, skromnie, jeśli chodzi o znaczki, bo nie mieli nic ciekawego. Kupiłem takie ze słonikami. O, tak będzie się widzieć. Ze słoniami, parkę. No i tu mi jeden został. Akurat do góry nogami, sorry, zaraz zobaczycie. O tak. <laughs> Akurat stary znaczek, bo to jest Boże Narodzenie 2020. No ale taki znaczek nakleja się na kartkę do Polski. Więc... No i tyle, jeśli chodzi o znaczki. Nic więcej nie kupiłem, bo nic więcej ciekawego nie mieli. Ale wziąłem tą butelkę, jestem zadowolony z tej butelki, ze skarpet jestem najbardziej zadowolony. No i to tyle, jeśli chodzi o zakupy. Zapraszam jeszcze do subskrypcji kanału. Będą kolejne filmiki. Jak będę gdzieś jeszcze wyjeżdżał, to również będę kręcił tego typu filmy. Jeśli Wam się podobało, lajkujcie. To będę wiedział, że robić kolejne tego typu filmy. Na razie, cześć.